Wózek sprzątacza, miarowo kołysząc się na łączeniach ceramicznych płytek, powoli przesuwał się naprzód po posadzce na poziomie -1 starego hotelu, który mimo swojego wieku wciąż zachowywał pozory luksusu. Ten hotel, odziedziczony po czasach PRL-u, nosił nazwę Forum. Ja, niewysoki i szczupły mężczyzna, lekko utykający, ale poza tym zupełnie niepozorny, bezgłośnie kiwnąłem głową w stronę dwóch ochroniarzy, którzy leniwie rozmawiali ze sobą. Ich uwaga była obojętna na moją obecność. Dla tych potężnie zbudowanych facetów zwykły sprzątacz nie był wart nawet jednego spojrzenia. A tutaj, w tym miejscu, podobnych pracowników przewijało się mnóstwo. Rotacja kadr w firmie sprzątającej, świadczącej usługi hotelowi była wysoka, a twarze nowych pracowników zapominano natychmiast, jakby w tej monotonnej przestrzeni nie pozostawał po nich żaden ślad istnienia. Poruszałem się pośród znajomych cieni i dźwięków, czując się częścią tej niekończącej się rutyny. To było inne uczucie niż zwykły obowiązek, raczej jak cienka nić w wielkiej historii hotelu. Dla hotelu korzystanie z usług firmy zewnętrznej było oczywiście bardziej opłacalne. Oszczędzało to środki i znacznie zmniejszało formalności, które spadały na barki firmy sprzątającej. Wygodnie i bez zbędnych kłopotów. Ochroniarze, podobnie jak sprzątacze, nie mieli bezpośredniego związku z hotelem. Ich pensję wypłacała prywatna agencja ochrony. Mimo to od lat stali na straży właśnie Forum. Poprawiłem ścierkę, która zsunęła się z plastikowego wiadra i lekko przyspieszyłem kroku, kontynuując moją niewidzialną pracę w tym cichym świecie. Wiedziałem, że ich prystalne spojrzenie mogłoby wywołać niepotrzebną reakcję. Ludzie instynktownie czują, gdy ktoś na nich patrzy, a to zawsze rodzi nieufność. Wewnętrzny sygnał alarmowy aktywuje się przy najmniejszym podejrzeniu, zmuszając człowieka do czujności. Zmysły zaczynają pracować z podwójną siłą. Słuch się wyostrza, nozdrza rozszerzają, próbując wychwycić nawet najdrobniejszy zapach. Oczy rozbiegają się w poszukiwaniu źródła możliwego zagrożenia. Jakby wokół niego rozgrywał się napięty dramat, w którym jest głównym bohaterem, obarczonym wewnętrznymi lękami i niepokojami. Właśnie dlatego unikałem bezpośrednich spojrzeń, polegając na widzeniu peryferyjnym. To właśnie nim najłatwiej jest zauważyć ruch, najbardziej niepokojący ze wszystkich sygnałów. Drzwi windy przeznaczonej dla personelu z cichym sykiem rozsunęły się, wpuszczając mnie do środka. Kabina była pozbawiona jakiegokolwiek luksusu. Ta winda była prawdziwym świadectwem utylitarnego podejścia. Nie było tu ani luster lśniących w zimnym świetle lamp, ani chromowanych paneli imitujących drewno.
Ciszę zakłócał jedynie skrzyp mechanizmów, tworząc atmosferę nieznośnej nudy. Jakby to miejsce otaczała niewidzialna chmura codzienności, w której czas stracił swoją magię. Poruszałem się bezszelestnie, niczym cień, dawno przyzwyczajony do swojej niepozornej roli w tym hotelu. Moje zadanie było proste, ale wykonywałem je z niezwykłą wprawą, jakbym zlewał się z otoczeniem i stawał się częścią wnętrza. Niewidzialny i niezauważalny, przypominałem kameleona w świecie pełnym niebezpieczeństw i niespodzianek. Ominąłem kamerę monitoringu ukrytą pod samym sufitem. Ostrożnie pochyliłem głowę, aby szeroki daszek firmowej bejsbolówki osłonił moją twarz przed jej zimnym, wszystko widzącym okiem. W tym momencie czułem się nie tylko wykonawcą rutynowej pracy, ale wytrawnym aktorem w spektaklu, w którym każdy krok i ruch były starannie przemyślane, a każda chwila była hołdem dla cichej odwagi. Kontynuowałem, poruszając się niemal po omacku, torując sobie drogę przez cienie. Wiedziałem, że moja praca tutaj jest już prawie zakończona. Przede mną majaczył już tylko jeden cel. Drzwi z tabliczką, na której dumnie widniał numer 344. Za tymi drzwiami czekał na niego znajomy obrazek. Krzysztof, rozwalony na szerokim łóżku, leniwie zaciągał się papierosem. Gęsty zarost na jego piersi falował w takt jego przyjemności. Jego wzrok cieszyła jasnowłosa głowa, rytmicznie tańcząca w górę i w dół, jakby zahipnotyzowana magią chwili. Dawała mu słodkie doznania, które rozkwitały w każdym zakończeniu nerwowym. Jego męska duma znajdowała się w zręcznych rękach, a dokładniej w ustach i na języku Diany, młodej blondynki, z którą od kilku miesięcy regularnie się spotykał. W jej flircie czuć było magię, jakby każdy jej ruch otulał go mgiełką pożądania. Jej zgrabne usta zręcznie tańczyły wokół, dając chwile pełne zachwytu i namiętności, za każdym razem napełniając jego serce płomieniem nieukrywanej satysfakcji. Ich znajomość zawiązała się dzięki Renacie, jego poprzedniej kochance, z którą rozstał się nie tak dawno. Ale Diana przerosła wszystkie jego oczekiwania. Była nie tylko czuła i delikatna, ale doskonale wiedziała, jak sprawić mężczyźnie przyjemność. Jej doświadczenie było oczywiste, a ona z przyjemnością demonstrowała swoje talenty, czy to w intymności hotelowego łóżka, czy w bardziej spontanicznych miejscach, takich jak toaleta restauracji, gdzie doszło do ich pierwszego zbliżenia, pełnego ekscytacji i dreszczyku emocji. Ręka Krzysztofa ciężko opadła na słomiane włosy Diany, jakby potwierdzając jego zadowolenie. Odpowiedziała na ten gest delikatnym dotykiem. Jej zgrabna dłoń, lśniąca obrączką, przesunęła się po jego owłosionej piersi. To było ironiczne przypomnienie, że Diana ma męża.
Ale w tej chwili należała tylko do Krzysztofa. Jak wielu mężczyzn miał on szczególną słabość do blondynek i w tym momencie świat wokół znikał, ustępując miejsca tylko ich namiętności i niewidzialnej więzi, która wypełniała powietrze oczekiwaniem. Jego żona Grażyna przez całe życie farbowała włosy na blond, starając się sprostać jego upodobaniom. Renata, jego poprzednia kochanka, również była farbowaną blondynką. Ale Diana wydawała mu się ucieleśnieniem natury. Krzysztof na próżno próbował znaleźć choćby jedną wskazówkę co do jej naturalnego koloru. Jej ciało było gładkie i zadbane, pozbawione jakichkolwiek wad, jak dzieło sztuki stworzone złotymi rękami rzeźbiarza. Badał każdy zakamarek jej ciała, wodząc palcami po wszystkich jego delikatnych liniach. Za każdym razem, gdy jego wąsy dotykały jej skóry, Diana wesoło piszczała z łaskotek. Ten dźwięk, jej dźwięczny śmiech, niczym melodia, unosił go w górę, pogrążając w świecie bezgranicznej przyjemności i pasji. Mimo swojego wieku Krzysztof w łóżku pozostawał pełen sił i namiętności, zdolny przyćmić wielu młodych rywali swoim urokiem i mistrzostwem. Jak utalentowany muzyk grający na strunach miłości, znał wszystkie tajniki kobiecego ciała. Jego pewne i delikatne ruchy czyniły go prawdziwym mistrzem kobiecych przyjemności. Krzysztof z dumą uważał się za ideał mężczyzny, prawdziwego macho, pewnego, że żadna kobieta nie opuściła jego objęć niezaspokojona. W jego własnych oczach był nie tylko kochankiem, ale prawdziwym ogierem, pełnym siły i pasji, gotowym podarować niezapomniane chwile tym, które odważyły się przekroczyć granice między zwyczajnością a niezwykłością. Każdy jego dotyk był jak magia, pozostawiająca ślad w sercach, jak jaskrawy odcisk letniego słońca na skórze. I teraz, pogrążony w swoich myślach, z zadowoleniem rozważał dalszy scenariusz, gdy już Diana do woli nacieszy się jego męską mocą, nie pozostawiając najmniejszej szansy na rozczarowanie. Jego plany wywoływały zadowolony uśmiech na jego twarzy. Będąc naczelnikiem wydziału kredytowego w dużym oddziale znanego banku, Krzysztof uważał, że życie ułożyło mu się bardziej niż pomyślnie. I jak mogłoby być inaczej, gdy masz wszystko – władzę, pieniądze i piękne kobiety, które niczym jasne gwiazdy krążyły wokół jego życia. Każdy poranek otwierał przed nim nowe horyzonty, a każda chwila napełniała jego duszę ożywczą energią i pewnością jutra. Żyć dobrze, a dobrze żyć jeszcze lepiej, myślał z pogardą spoglądając na tych, których nazywał biedakami. Życie chłopaka z Krakowa udało się na medal, otwierając przed nim świat luksusu i zbytku. Tymczasem Diana, z widoczną przyjemnością wykonując swoje zadanie, delikatnie przejechała językiem po jego imponującym darze, zanurzając się w chwili z pełnym oddaniem i skupieniem. Ten gruby, bordowy obiekt jej zachwytu w pełni odpowiadał jej upodobaniom. Kochała wszystko, co większe – mężczyzn, prezenty, przyjemności.
Nikt z jej otoczenia nie był zdziwiony tą pasją do dużych rzeczy. To tylko podkreślało jej naturę, pełną pragnienia życia i dążenia do wspaniałości. Każda chwila z nim była jak święto, kiedy wszystko wokół wypełniało się jaskrawymi barwami i przyjemnością. Jednak zdziwienie wywoływał jeden fakt. Jak taka efektowna kobieta przyzwyczajona do luksusu i siły mogła wyjść za mąż za Marka? Skromny, niewysoki, szczupły, o niepozornym wyglądzie, wydawał się całkowitym przeciwieństwem wszystkiego, co ceniła. Wielu znajomych nie mogło zrozumieć, co ta królowa blondynek w nim znalazła, jakby ukrywała swoją tajemnicę przed wszystkimi. Dla Diany jednak wygląd nie był głównym kryterium. Marek kochał ją prawdziwie, czule i bezwarunkowo. Dosłownie ją ubóstwiał, nie odmawiając jej żadnego kaprysu, spełniając każde jej życzenie. Wystarczyło, że lekko nadęła usta, a on natychmiast spieszył, by urzeczywistnić jej najśmielsze marzenia. Ich związek był pełen szczerości i ciepła i nawet w najbardziej ulotnych chwilach czuła, że z nim nie straszne jej ani trudności, ani próby. Za jej plecami zawsze będzie solidne oparcie. Marek rzeczywiście był gotów zrobić dla niej wszystko, a Diana hojnie mu się odwdzięczała. Przede wszystkim swoją czułością w intymnych chwilach. Jak znawca gry zaskoczył ją swoją pasją, będąc w stanie rywalizować z innymi mężczyznami z niemałym sukcesem. Diana, posiadając bogate doświadczenie, nieraz porównywała swojego męża z tymi, którzy przed nim wypełniali jej serce i nierzadko Marek wychodził zwycięsko z tych niełatwych porównań. Mimo swojego niepozornego wyglądu, w jej życiu był wszystkim, kochającym mężem i wiernym towarzyszem. W ich domu panował komfort i dostatek, który zapewnił dzięki swojej skromnej pracy w firmie sprzątającej. Marek zarabiał wystarczająco, by zaspokoić wszystkie jej pragnienia, a Diana nie odczuwała żadnych braków. Jej potrzeby były zawsze zaspokajane, a on nigdy nie złamał żadnej obietnicy. I oto, na jej zbliżające się urodziny, z drżeniem w sercu i błyskiem w oczach, Diana zamówiła prezent. Mały, czerwony samochód marki Infiniti, marząc o tym, jak za kierownicą tego cudownego auta wykrzyknie z zachwytu, wdzięczna swojemu wiernemu Markowi za wszystkie radości, które jej daje każdego dnia. Marek obiecał, a ona była pewna, że dotrzyma słowa, bo nigdy nie zapominał o obietnicach. W tej kwestii Marek był zadziwiająco skrupulatny. Nie żył jednak tylko dobrami materialnymi, zdając sobie sprawę, że dusza i ciało również potrzebują swojego. Diana, jako prawdziwa kobieta XXI wieku, doskonale to rozumiała. Dlatego w jej życiu oprócz męża był jeszcze jeden ważny aspekt – kochankowie.
Tak, właśnie tak, w liczbie mnogiej. Przyzwyczajona do urozmaicenia, od czasu do czasu zmieniała swoich partnerów. Marek we wszystkim jej odpowiadał, ale monotonia w związku groziła przekształceniem go w bezosobową codzienność. A po co Dianie kopia, skoro oryginał i tak był pod ręką? Zmieniać męża nie zamierzała, ale rotacja kochanków dotyczyła jej bezpośrednio. Obecny wybranek, Krzysztof, przypadł jej do gustu i w najbliższym czasie nie planowała go zmieniać. Przystojny, z zadbanymi wąsami, co nadawało mu szczególnej dostojności. Stanowisko naczelnika Wydziału Kredytowego w banku, może nie największym, ale jednak prestiżowym, przyciągało jej uwagę. Prestiż i prezenty. Te cechy Diana zawsze ceniła. Podobał jej się zaokrąglony, owłosiony brzuszek Krzysztofa, jego silne ramiona, luksusowe, lekko łaskoczące wąsy i oczywiście jego poziom jako kochanka. We wszystkich znaczeniach tego słowa przewyższał jej oczekiwania. Nie mogła przestać myśleć, jaka głupia była Renata, nie ceniąc tego, co miała i po prostu pozwalając takiemu mężczyźnie odejść. Jej przyjaciółka ku zdziwieniu Diany bez zbędnych rozterek odstąpiła jej Krzysztofa. Nie żeby Diana narzekała, wręcz przeciwnie, było jej to bardzo na rękę. Jednak w głowie kręciło się pytanie, co zmusiło Renatę do takiego kroku. Okazało się, że naprawdę się zakochała, po uszy zanurzając się w nowym uczuciu, jak nastolatka marząca o ślubie ze swoim nowym wybrankiem. Diana tylko uśmiechnęła się pod nosem na tę naiwność. Być mężatką jest dobrze, to jasne, ale co ma do tego kochanek? Jedno nigdy nie przeszkadzało drugiemu. Mąż i kochanek, jak dwie strony tego samego medalu. Sama Diana doskonale wiedziała, kto dokładnie jest tym medalem. Ale Renata uparcie twierdziła, że jej nowy ukochany na pewno dowie się o jej schadzkach z Krzysztofem. Diana tylko pokręciła głową, zdając sobie sprawę, jaka to głupota. Jeśli postępujesz mądrze, nikt nigdy niczego się nie dowie. Ale Renata nie chciała słuchać rozsądku. Postanowiła zerwać z Krzysztofem, a nawet przenieść się do innego działu, aby uniknąć spotkań z byłym szefem kochankiem, który mógłby przeszkodzić jej w awansie zawodowym. Poprosiła więc Dianę, aby ją zastąpiła, zostawiając za sobą jedynie gąszcz zdumienia i niewypowiedzianej czułości. Diana była szczerze szczęśliwa, znajdując się obok Krzysztofa, czule przytulając policzek do jego miękkiej skóry. Jej lekkie usta i dłonie dotknęły go i w tym momencie w jej pamięci nagle wypłynął ten dawny przypadek, kiedy wszystko wydarzyło się po raz pierwszy w restauracyjnej toalecie, gdy jej mąż Marek był w delegacji. Takie wyjazdy zdarzały się dość często i zdążyła już przywyknąć do tych krótkich chwil wolności. Te momenty pozwalały jej na odrobinę flirtu, gdy czuła przypływ odwagi w obecności Krzysztofa. Chociaż jej mąż był blisko, w myślach Diana była zadziwiająco lekkomyślna, nie czując strachu przed jego możliwą reakcją. Nie żeby naprawdę bała się Marka, raczej cienie niezadowolenia w jego spojrzeniu czasami ściskały jej serce jak chłód, ale ten przebłysk znikał tak szybko, jak się pojawiał.
Już po chwili znów gubiła się w magii momentu, oddając się uczuciom i wspomnieniom. Krzysztof nie zostawiał żadnego zakątka jej ciała bez uwagi, jakby każdy centymetr był płótnem, na którym tworzył arcydzieło rozkoszy. Zlewali się w ekstazie w najbardziej nieoczekiwanych miejscach. Jednak najczęściej ich tajne spotkania odbywały się w przytulnych pokojach hotelowych, gdzie nikt nie mógł przeszkodzić ich namiętności. Krzysztof był człowiekiem, który cenił porządek i punktualność, i ta cecha odbijała się w ich relacjach. Dianie to całkowicie odpowiadało. Wiedziała, że ich miłosne gry będą trwać, dopóki każdy z nich otrzymuje swoje. W tym samym momencie, gdy Krzysztof napiął się niczym instrument muzyczny przed rozpoczęciem koncertu, Diana zrozumiała, że czeka ją coś wyjątkowego. Jego ciało naciągnęło się jak struna i poczuła zbliżanie się nowej fali namiętności, gotowej nakryć ich z głową. Ale nagle coś go powstrzymało. Zamarł, niezadowolony wyjął papierosa z ust i odwrócił głowę. Jego wzrok zderzył się z czymś w drzwiach. W otworze drzwiowym stał sprzątacz. Niezdarny i niepozorny, ale na jego twarzy malowała się zadziwiająca determinacja. Krzysztof, podnosząc się z łóżka, zaczął już krzyczeć. Jego głos, niczym chrypiąca bestia, przeszywał ciszę pokoju. Jakiego diabła? Kto pozwolił? Ja cię. Jego słowa urwały się nagle, zagłuszone w głuchej ciszy. Marek ani na chwilę nie zwolnił tempa. Jego ruchy były szybkie i precyzyjne i nie więcej niż w mgnieniu oka jego zamiary stały się jasne. Z wiadra wyciągnął pistolet z długim tłumikiem. Szum wystrzału był ledwo słyszalny, przypominając lekkie pęknięcie dalekiej opony, ale dźwięk zamka zabrzmiał głośniej, nagle przeszywając przestrzeń. Głowa Krzysztofa gwałtownie szarpnęła do tyłu. Jego potężne ciało jakby nie mogło oprzeć się naporowi losu i bezwładnie runęło na poduszkę. Cisza znów otuliła pokój, ale zostało w niej niedorzeczne echo niewypowiedzianych słów. Oczy Krzysztofa nieruchomo utkwiły w bielonym suficie, tracąc dawną siłę i żywość. Jakby zostawiły go w bezmolwnej pustce. Nieco powyżej nasady nosa na czole pojawiła się schludna mała kropka. Powoli wypełniała się czerwoną cieczą, jakby trzecie oko, już niezdolne widzieć, otworzyło się po raz ostatni. Lufa broni, jakby posiadając własną wolę, powoli i nieubłaganie zwróciła się w stronę Diany, groźnie sugerując konsekwencje, których nie można już było uniknąć. W tym momencie cały świat zamarł, oszołomiony w swojej beznadziejności. Nie mogła oderwać wzroku od tej czarnej źrenicy tłumika, która zdawała się przeszywać przestrzeń, kryjąc w sobie nieskończoną ciemność. W głowie Diany przemknęła jedna jedyna myśl, niekompatybilna z rzeczywistością.
Marek? Sprzątacz, lekko uśmiechając się, cicho powiedział. Tak, to ja. Pewnie chcesz zapytać, co ja tu robię. A ja odpowiem, pracuję. Jestem przecież sprzątaczem, droga żono. Chociaż czasami takich jak ja nazywają też czyścicielami. Tak więc po prostu wykonuję swoją pracę, sprzątając brud. A o to, co ty tu robisz, pytać nie będę. I tak wiem. Wiesz, zadziwiająca sprawa, czasem zdarzają się takie dziwne zbiegi okoliczności. Kiedy dostałem zlecenie i zacząłem przygotowywać się do nowego celu, byłem w szoku, dowiadując się, kim ona jest, jego nowa kochanka. Jak mogłem nie zauważyć? Mówią, że miłość jest ślepa. A przecież ja cię kochałem, Diano. Kochałem, naprawdę. Czego ci brakowało? Prezentów? Uwagi? Nigdy ci niczego nie odmawiałem. Chciałaś nad morze? Proszę, Malediwy, Seszele. Kilka razy w roku lataliśmy po kurortach. Chciałaś samochód? Kupiłem. I wszystko to po co? Nigdy nie zastanawiałaś się, skąd mamy pieniądze. Było ci to obojętne, tak jak i ja tobie byłem obojętny. Wszystkie te myśli, przepełnione goryczą i niedowierzaniem, wisiały w powietrzu, wypełniając moment nieznośnym napięciem. Jestem dobrym specjalistą i moje usługi kosztują drogo, powiedział, ponownie rzucając okiem na martwego Krzysztofa. Ale oto pojawiła się uśmiechnięta okazja. Za ciebie nie wezmę ani grosza. Potraktuj to jako promocję dwa w cenie jednego. Żaden biznes, Diano, tylko sprawy osobiste. Żegnaj, ukochana. Diana, jakby sparaliżowana, nie była w stanie oderwać wzroku od maleńkiego otworu pistoletu, który teraz wydawał jej się czarną dziurą, pochłaniającą wszystko wokół. Nie zdążyła nawet uświadomić sobie, co się stało, gdy rozległ się drugi strzał. Wszystko zniknęło w jednej chwili, gdy wieczna ciemność runęła na nią, grzebiąc w sobie wszystko, co kiedykolwiek nosiło proste ludzkie imię Diana. Drzwi z tabliczką 344 cicho trzasnęły za jego plecami. Sprzątacz niespiesznie kroczył długim korytarzem, pchając przed sobą wózek, który kołysał się w takt jego kroków, tworząc melodyjny dźwięk, jakby niewidzialne fale uderzały o brzeg zapomnienia.